szóstego października dwa tysiące jedenastego roku, dwudziesta druga czterdzieści pięć. Załamanie waszego systemu bankowego było sterowane przez Antychrysta. Moja szczerze umiłowana córko, módlcie się mocno, bo Antychryst jest gotowy wyjść ze swojej nory, w której się ukrywa, i dokonać skoku na świat, aby pochłonąć moje dzieci. Jego przebiegły plan będzie ukryty, bo na zewnątrz będzie się prezentował jako przystojny, uroczy i elokwentny. Ale kiedy moje dzieci spojrzą w jego oczy, ujrzą ciemność, bo on nie ma duszy. On nie został stworzony ręką Boga Ojca. Módlcie się teraz, moje dzieci, każdy z was, aby powstrzymać go od zniszczenia tych wszystkich, których kontroluje poprzez jeden światowy porządek. Modlitwa może złagodzić wiele z proponowanych przez niego obrzydliwych planów przeciwko ludzkości. Niestety, wielu da mu się zwieść. Nigdy wcześniej nie wzywałem moich dzieci do aż tak wielkiej modlitwy, bo bez waszych modlitw wzniecane przez niego intrygi doczekają się spełnienia, jak zostało to przepowiedziane w Księdze Apokalipsy. Jego obecność na ziemi jest odczuwalna na całym świecie, ale jego działania nie są widoczne. Jest jak skała, która po wrzuceniu do wody powoduje fale, które rozchodzą się na kilometry. Chcę was zniszczyć, ponieważ jesteście moimi dziećmi. Moje dzieci, które w sposób niewolniczy podążają za każdym jego posunięciem, mają opaski na oczach. Ukryte zbrodnie popełnione przez tych ludzi budzą ogromny smutek w niebie. Dzieci, muszę was prosić o modlitwę do świętego Michała Archanioła, aby skarcił szatana w tych burzliwych czasach. Antychryst działa szybko, a jego wpływ przyspiesza globalny spisek unifikacji wszystkich waszych walut. Załamanie waszego systemu bankowego było rozmyślnie wywołane przez Antychrysta, aby kiedy wasze kraje potrzebowały pomocy, on i jego podli służalcy mogli wystąpić dla ratowania waszych krajów. Obudźcie się wszyscy i zobaczcie, co naprawdę dzieje się na waszych oczach. On czeka, żeby rzucić się na was, ale wasze modlitwy mogą złagodzić jego działania i zatrzymać go na jego torach. Jego brudne ręce czekają, aby złapać was w objęcia, z których trudno wam będzie się uwolnić. Pamiętajcie, dzieci, że czas, który pozostał szatanowi na ziemi, jest krótki. Antychryst został wysłany, aby skraść duszę mojemu ojcu. Te dusze pochodzą od mojego ojca, Boga Stworzyciela wszystkich rzeczy.
Obietnica wiecznego wszechświata, składana przez antychrysta, jest nonsensem. Wiele dusz jest obecnie zwiedzionych tą nową i złowieszczą doktryną. Widzę, jak wpadają w tę podstępną jaskinię ciemności i płaczą gorzkimi łzami. Gdy tylko te dusze podążą tą drogą oszustwa, stają się zanieczyszczone, a ich postawa względem innych, w tym ich rodzin, zmienia się, gdy serca ich ogarnia zimno. Moc szatana jest silna, ale Bóg Ojciec wkroczy i ukarze jego zwolenników z tej ziemi w sposób najbardziej surowy. Ostrzeżenie jest ich ostatnią szansą na odwrócenie się od Antychrysta. Módlcie się, aby moje światło tak przeniknęło każdą duszę podczas ostrzeżenia, aby dusze zagubione, szczególnie one, mogły zostać uratowane z tej straszliwej ciemności. Wasz umiłowany Jezus Chrystus.